Witam Was serdecznie. Dzisiaj czwarty filmik z całej serii na temat witaminy B12. Porozmawiamy, jak ją uzupełnić, jeżeli są niedobory i jakie formy są, jaką wybrać dla siebie i jaka witamina w jaki sposób działa, bo jest ich aż 4 i te 4 dzisiaj omówimy. Ja się nazywam Natalia Samarec, a Wy jesteście na kanale Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Tu rozmawiamy o naturalnych sposobach wspomagania swojego organizmu. Natomiast od razu chcę powiedzieć, że materiały zawarte w tym wideo nie są poradami medycznymi. Są one o charakterze informacyjnym i jeżeli występują u Państwa jakieś problemy zdrowotne, trzeba się skonsultować z lekarzem. W tym pierwszym slajdzie chcę zrobić takie krótkie podsumowanie tego, co mówiliśmy w trzech filmach, że witamina B12, kobalamina, ma bardzo skomplikowaną strukturę chemiczną i bardzo złożony proces metabolizmu w naszym organizmie. To dlatego wiele osób ma niedobór tej witaminy, między innymi dlatego. Natomiast dokładniej mówię w pierwszym nagraniu i możecie go odnaleźć na moim kanale. Ono się nazywa 9 powodów niedoboru witaminy B12. Co jeszcze trzeba sobie przypomnieć, że produkowana ona jest przez bakterie i dostarczamy ją sobie w pożywieniu z produktami odzwierzęcymi, bo produkty roślinne zawierają nieaktywną formę witaminy B12, tak zwaną pseudokobalaminę. W jakich produktach odzwierzęcych znajdziemy witaminę B12? Ryby, najwięcej to są szczupaki, śledzie, pstrągi, makrele, łososie. Jeżeli chodzi o podróby, to wołowe, wieprzowe, drobiowe, cielęce. Jeżeli mięso, to najbardziej królik, wołowina i cielęcina. W jajach jest zawarte i w mleku, i przetworach mlecznych, takich jak sery dojrzewające, jogurt, kefir, sery twarogowe i śmietana. To tyle, co można powiedzieć na temat diety, bo więcej mówiliśmy w innych nagraniach, dlaczego nawet spożywając te pokarmy wiele osób ma niedobory. Ale szczególnie zwrócić uwagę na suplementację powinny osoby, które takich produktów po prostu nie jadają. I jeżeli chodzi o rodzaje witaminy B12, myślę, że to jest temat, który jest bardzo ciekawy i warto zagłębić się w niego, jeżeli chcemy wybrać dla siebie odpowiedni suplement i zastanawiamy się, który jest lepszy. Bo każdy producent, dystrybutor, sprzedawca będzie chwalił swój suplement. Są osoby, które otrzymały bardzo fajne swoje rezultaty i oczywiście też będą zwracać uwagę na jakiś konkretny suplement, który zastosowały. Ja dzisiaj nie będę Wam mówić o konkretnym suplemencie konkretnej firmy, tylko chcę Wam przedstawić różne rodzaje witaminy B12, żeby wybierając produkt dla siebie, po prostu wiedzieliście, w jakiej sytuacji i jaki rodzaj witaminy lepiej zadziała. I na przykład cyjanokobalamina. To jest typ witaminy B12, która znajduje się w naszym pożywieniu, chociaż w niedużych ilościach. I najczęściej jest wykorzystywana w produkcji leków, suplementów i wzbogacenia żywności. Ze względu na to, że jest najtańsza w produkcji, to jest raz, a drugie jest najbardziej trwała, jeżeli chodzi później o przechowywanie, o termin ważności tych suplementów i leków. Natomiast w naszym organizmie musi najpierw ulec przekształceniu, by uczestniczyć w różnych procesach biochemicznych. Dlatego, jeżeli mamy dużo dolegliwości różnych, pamiętacie, jak mówiłam Wam o tych 9 powodach niedoborów, to mówiliśmy o całym tym procesie i jeżeli gdzieś tam po drodze występują problemy z układem pokarmowym, z wchłanialnością i tak dalej, to raczej nie cyjanokobalaminy. Ona jest bardzo dobra do takiego regularnego, codziennego stosowania osobom, które nie mają dolegliwości, które po prostu chcą zadbać o profilaktykę zdrowotną. Inną formą jest hydroksykobalamina. Ona jest ceniona za to, że przez dłuższy czas po podaniu w naszym organizmie pozostaje nawet do 28 dni. I to pozwala na to, żeby nie stosować codziennie, regularnie, na przykład zastrzyki, jeżeli potrzebne nam już zastrzyki domięśniowe lub takie wlewy dożylne, tylko można ich stosować rzadziej. Na przykład takie wlewy można stosować raz w miesiącu. A ten artykuł, który Wam tu zamieściłam, taką pracę naukową na temat hydroksykobalaminy w ostrym zatruciu cyjanku, jest niesamowicie ważny, żeby zrozumieć, kiedy warto stosować, komu warto stosować i kiedy lekarze to polecają. Lekarze polecają ten rodzaj witaminy B12 przy zatruciu cyjankiem, na przykład osobom, które ucierpiały w pożarze. Też strażakom się zaleca, bo wdychają cały czas dym i też mogą mieć zatrucie cyjankiem. Również osobom, które palą. Także palacze, jeżeli wybierają dla siebie odpowiednią formę witaminy B12, to raczej hydroksykobalamina. Kolejna forma metylkobalamina. To jest forma aktywna, forma, która nie potrzebuje jakby dodatkowego przekształcania się w naszym organizmie i dlatego jest mega ceniona, chyba najbardziej pożądana forma witaminy B12, jeżeli chodzi o suplementację. Działa mocniej, działa silniej niż pozostałe formy i bardzo skutecznie odbudowuje ilość czerwonych krwinek, usuwa bóle neurologiczne, bardzo pomaga przy problemach z działaniem neuroprzekaźników, takich jak na przykład serotonina. Dlatego te wszystkie objawy, o których mówiliśmy z Wami, pamiętacie filmik, który nazywa się Jakie choroby leczy witamina B12? Jeżeli nie wiedzieliście, link dam Wam tu w opisie. Zobaczcie ten filmik. Tam wspominałam o takich problemach jak rwa kulszowa lub zapalenie nerwu trójdzielnego. I ostatnią formą witaminy B12 jest adenosylkobalamina. Dominuje w naszym pożywieniu. Tam jest jej najwięcej.
Większość zapasów wątrobowych to jest też ta postać właśnie witaminy B12. Można ją nazwać mitochondrialną witaminą B12, bo to ona właśnie, ta forma, odpowiada za ilość energii w naszych komórkach. Dlatego najczęściej adenosylkobalamina jest wskazana osobom, które odczuwają brak energii i sportowcom, które tej energii potrzebują znacznie więcej. Natomiast trzeba wiedzieć, że niestety ona będzie za słaba, jeżeli chodzi o odbudowę osłonek mielinowych komórek nerwowych. I tu nam koniecznie będzie potrzebna metylkobalamina. Dlatego bardzo fajnie, jeżeli my z Państwem nie będziemy polegać tylko i wyłącznie na suplementacji albo tylko i wyłącznie na pożywieniu, tylko jeżeli będziemy łączyć na przykład adenosylkobalaminę, cyjanokobalaminę dostarczymy sobie z pożywieniem, a metylkobalaminę z suplementem diety. I w jaki sposób my możemy dostarczyć tą witaminę do naszego organizmu? Mogą być to zastrzyki dożylne lub domięśniowe. Mogą to być kapsułki zwykłe, suplementy do połykania. Mogą być to formy liposomalne, które wchłaniają się przez absorpcję, pomijając ten cały proces wchłaniania przez jelita. Szczególnie to jest wskazane dla osób, które jakieś dolegliwości jelitowe mają. Pamiętacie, co omawialiśmy z Wami jeszcze w innych filmikach? To, że jeżeli ktoś ma nadkwasotę i stosuje leki, jeżeli ktoś ma niedokwasotę, jeżeli problemy z enzymami, jeżeli problemy z wchłanialnością, jeżeli na poziomie układu pokarmowego występują jakieś dolegliwości, to raczej forma liposomalna, która ominia nam układ pokarmowy i poprzez absorpcję ta witamina będzie wchłaniana. Jest jeszcze inna forma też przez absorpcję wchłaniana, to są spreje lub tabletki pod język, żeby właśnie ominąć układ pokarmowy. Jakie są normy spożywania witaminy B12? Zapotrzebowanie dobowe w Polsce dla osoby dorosłej to jest 2,4 mikrogramy na dobę. Ogólnie w różnych krajach te normy są różne i w Europie też się różnią, no gdzieś do 3, nawet w Unii Europejskiej chyba norma jest 3. I taką ilość to my z Wami bez problemu dostarczamy codziennie organizmowi, jeżeli mamy w diecie te posiłki, o których mówiliśmy na samym początku filmiku. Natomiast jeżeli występują już niedobory i chcemy zastosować jakąś suplementację, to najczęściej w suplementacji i w leczeniu dawki stosują się 100 lub nawet 200 razy większe niż zwykła dawka dobowa. Czy w takim razie można przedawkować witaminę B12, jeżeli aż takie dawki się zaleca? Teoretycznie można. Teoretycznie. I wtedy objawem jest krwotok z nosa. Natomiast eksperci mówią o tym, że raczej to się nie zdarzy, bo po pierwsze jest ona rozpuszczalna w wodzie. Nasz organizm część witaminy, które podajemy, wykorzysta natychmiast przez nasze komórki, bo każda komórka potrzebuje witaminy B12.
Część tej witaminy będzie skumulowana w naszej wątrobie, bo tam tworzy się taki nasz zapas, taki depozyt. Natomiast cały nadmiar zostanie wyprowadzony. Jedynie u kogo może pojawić się taki nadmiar, takie przedawkowanie, to osoby, które mają bardzo mocno uszkodzoną wątrobę. Jeżeli Państwo będziecie chcieli dla siebie dobrać odpowiednią formę witaminy B12, odpowiedni sposób podania i odpowiednią dawkę, to oczywiście trzeba uwzględnić wszystkie aspekty Waszego zdrowia i to może zrobić specjalista. Także koniecznie trzeba skonsultować się z lekarzem. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Tym filmikiem myślę, że już kończymy naszą serię o B12, chyba że zostały jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, a ja te wszystkie wcześniejsze nagrania, jeżeli nie widzieliście, zamieszczę w opisie pod tym wideo, żeby mogliście jeszcze do nich wrócić w razie potrzeby. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w naszych następnych filmach. Będziemy omawiać inne tematy. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Z Wami była Natalia Samarec.